Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Wy jesteście dobrzy w ortografii czy nie? Ortografia polska ma trochę pułapek. Czasem niektóre głoski są zapisywane różnymi znakami, na przykład RZ i Z z kropką, CH i H i jeszcze O kreskowane. To jest prawidłowa nazwa, ale nie widziałem, żeby jakikolwiek Polak używał tego terminu. O z kreską raczej i U. Albo pary dźwięczne i bezdźwięczne. Przykład błędu to matka przez D, która już została slangiem. <laughs> Jeszcze niektórych mylą N i M i on i om, ale to jest już inny poziom moim zdaniem, bo jeśli się zna prawidłową wymowę, to się pisze poprawnie. I czasem niektórzy mnie pytają, czy umiem pisać po polsku. Umiem, umiem, bo wszystkie teksty, które publikuję w internecie, są napisane przeze mnie oczywiście. Nikt nie pomaga. Może poezji po polsku nie umiem pisać, ale normalne i naukowe teksty już umiem pisać. Ale pisanie też ma różne poziomy. Niektórzy piszą poprawnie, a inni z błędami. Matka na przykład. I niektórzy mnie pytają, czy zdarza mi się robić błędy ortograficzne. Więc dzisiaj porozmawiamy o tym. I odpowiedź jest taka. Prawie w ogóle nie zdarzają mi się błędy ortograficzne w języku polskim. To wynika z tego, że jako dorosły człowiek zacząłem się uczyć polskiego jako obcego. I większości słów nauczyłem się z pisma, a nie z mowy. Na przykład słowo rzadko niektórzy piszą przez Z z kropką, ale to wynika z tego, że oni najpierw znali słowo rzadko ze słuchu, że słyszeli i dopiero potem nauczyli się pisać. W sensie nie nauczyli się, ale uczyli się pisać <laughs> to słowo. A ja miałem odwrotnie. Najpierw w książce zobaczyłem słowo rzadko i dopiero potem zacząłem używać tego słowa w mowie. Do tego jestem typowym wzrokowcem i nawet teraz, nawet dzisiaj więcej słów zapamiętuję wzrokowo, a nie ze słuchu. Kilka razy zdarzyło mi się napisać jakieś polskie słowa niepoprawnie i to były przypadki, gdzie zapamiętałem słowa ze słuchu, a nie z pisma. Na przykład słowo wąchać. To było już 3 lata temu, ale wtedy wcześniej nigdzie nie widziałem tego słowa, potem przyjechałem do Polski i zapamiętałem to słowo ze słuchu. Potem miałem okazję napisać to słowo i napisałem przez samo H, bo nie wiedziałem, jak to słowo wygląda w piśmie. Wąchać. Wtedy jeszcze nie zaczynałem gramatyki historycznej i po prostu nie skojarzyłem słowa z węchem, mimo że węch znałem. Już nie pamiętam, do kogo tak napisałem, ale wtedy poprawił mnie i od tego czasu wiem, jak zapisywać słowo wąchać.
Wstyd. Jeszcze czasem nie pamiętam, czy było R czy L w jakimś słowie. Na przykład słowo dokumentalny. Z dwa razy napisałem dokumentarny. Niektóre przymiotniki obcego pochodzenia kończą się na alny, a niektóre arny. Alny jest więcej, ale arny też jest trochę, na przykład legendarny, wulgarny, fabularny i monetarny i tak dalej. I wtedy pomyślałem, że z dokumentem jest arny, bo nie pamiętałem dokładnie tego słowa i dla mnie r i l brzmią podobnie. To jest innego rodzaju błąd, bo to jest bardziej jak błąd słowotwórczy niż błąd ortograficzny, ale błąd to błąd. Jeszcze kiedy występuje dużo r i l w jednym rzadko używanym wyrazie, nie pamiętam, gdzie były r, a gdzie l, na przykład Labrador i Gibraltar. Ale słyszałem, że Polacy mają ten sam problem, jeśli chodzi o słowa z dużą liczbą r i l, więc może to nie jest trudność, która spotyka tylko Japończyków. Jeszcze czasem mi się zdarza, że nie jestem pewny, czy formy, które chcę napisać, są prawidłowe. I to są takie przypadki, gdzie dużo Polaków robi błędy i znam prawidłowe formy, ale przez to, że napatrzyłem się błędów krążących po internecie, straciłem pewność. Na przykład naprawdę i na pewno. Kiedy uczyłem się polskiego tylko rok, zawsze byłem pewny. Naprawdę razem, a na pewno osobno. Ale potem codziennie widziałem w internecie naprawdę pisane osobno i na pewno pisane łącznie. I powoli, nie wiem, zacząłem się zastanawiać przy pisaniu. Wcześniej znałem i byłem pewny, ale już nie wiem. W sensie nie robię błędów tutaj, ale <laughs> kiedy piszę, zastanawiam się, bo nie jestem pewny, czy formy, które znam, są prawidłowe. To jest straszne, że błędy ortograficzne są zaraźliwe, ale jakoś musimy sobie radzić z tym. I ogólny wniosek jest taki, że obcokrajowcy w zasadzie robią mniej błędów ortograficznych, bo takie błędy wynikają z tego, że człowiek uczy się najpierw ze słuchu, a potem uczy się je zapisywać. To jest logiczne, bo rodzimi użytkownicy języka więcej słów zapamiętują ze słuchu, a obcokrajowcy dopiero później zaczynają się uczyć tego języka i zapamiętują więcej słów z pisma. I to znaczy też, że kiedy obcokrajowiec przyjeżdża do Polski bez znajomości polskiego i zaczyna żyć w polskojęzycznym środowisku i uczy się tylko poprzez osłuchanie, to prawdopodobne, że będzie robił takie same błędy, jakie robią Polacy. Może to jest trudne do zaakceptowania, ale pomyślcie na przykład o angielskim, gdzie native'i najczęściej mieszają your i your albo their, their i their. To jest wręcz naturalne, że rodzimi użytkownicy, którzy znają język od dziecka, robią więcej błędów ortograficznych, ale ogólnie obcokrajowcy robią więcej błędów, bo są jeszcze inne rodzaje błędów. Na przykład obcokrajowiec, który nie do końca zna język polski, może powiedzieć jutro ja iść do sklepa dla mięso, mając na myśli jutro pójdę do sklepu po mięso. Myślę, że w tym zdaniu jest 6 błędów. W takim krótkim zdaniu aż 6. Pierwszy. Ja, który jest zbędny w tej sytuacji. Wystarczy powiedzieć jutro pójdę. Drugi. Używa czasownika iść zamiast pójść. Jutro pójdę. To jest poprawna forma. I trzeci. Brak odmiany tego iść. Skoro używa tego czasownika iść w zdaniu z podmiotem ja, to powinno się odmieniać idę. I czwarty. Zła odmiana. Do sklepu, a nie do sklepa. I piąty. Zła składnia. Nie dla mięso, tylko po mięso. I szósty. Zła odmiana. Jeśli już dla, to powinno się odmieniać dla mięsa, a nie dla mięso. Chociaż i tak to jest błąd. I to są błędy nieortograficzne, których Polacy zazwyczaj nie robią. Więc ogólnie i tak Polacy poprawniej mówią niż obcokrajowcy, ale rodzaje błędów są inne i to jest bardzo ciekawe. Może dzisiejsza dyskusja była zbyt oczywista dla niektórych, ale mam nadzieję, że przyjemnie się oglądało. Cześć!